No yo! <clears throat> Także witam w odcineczku nowym. Wchodzę sobie do gierki, a gierka mi mówi tak: przez 180 sekund tyraj się z jakimiś nobami. A ja wtedy mówię spoko. Więc dzisiaj będzie pułapkarz, kłusownik i tak dalej. Ech, nie wiem, co mu dać.
2 hours later.
Dobra, takie perki chyba wezmę, bo co innego. Jakieś tam punkty i...
One eternity later.
Dobra, to perki wyglądają w ten sposób. Addony to narzędzie mocujące, zwiększa prędkość rozstawiania pułapek o 50% i zmniejsza możliwość ucieczki o 25%. Jak ocalali uciekną z pułapki, to dostają głębokie rany. Takim bolidem pójdziemy dzisiaj. Tyle. Jeszcze sobie może maczetę z Krakowa. O kurwa, jak szybko grę znalazło. No, tego się nie spodziewałem. Uhu. Farma Coldwind, no proszę. Jak tu pięknie. Dobra. Jak to zresetuj? Dlaczego oni mi każą? A w sumie czemu nie? Ty kurde. O ta. O. Przeszła się po pułapce. Dobra, mam to. Cześć. Jeden. Hop, podnosimy. I jak miło, hak od razu. Dobra. Cyk. Idziemy dalej. Tango z surwami. Tutaj nikt się nie spodziewa pułapki. To ją postawię. O, ktoś tu naprawiał gena.
Baba Booey.
Nie wrócił tu. Jeszcze mi będzie pułapki rozbrajał dziad. Oni tu gdzieś się panoszą. Dobra, ślady zostawił. Musimy się poszukać. Oho, ho.
O, dzień dobry. W prawo idziesz. W sumie spoko. Lewo. Dawaj, lupuj się w lewo. Tak, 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 mamy. Nie mamy tego. Dobra, i teraz wejdzie w trapa, którego nie zastawiłem, więc z niego nie wejdzie.
Nice.
Dziwne. Dobra, ją trochę posiekam i teraz szybko do tamtej, bo ją pewnie już leczą. Jakiej nie leczy, dziwne. Dobra, podnoszę tyłem, bo pewnie latarkarz w pobliżu. A my nie chcemy żadnego latarkarza. Dwóch latarkarzy, ja pierdziu. Dobra, idę za nim, bo on pewnie ma borrow. No ta. Nie będę tutaj chyba śnisz, typie. Nie będę go bił. A, do tego. Op.
Dobra, idę za nim. Tamten ma borrow. Nie chce mi się z nim klepać. O, mamy kolegę. Dobra, oleję go. Upierdliwe te surwy. Ale ciekawe, czy ścigałem ich przez 180 sekund. Zostawili sobie taką nieciekawą pozycję do grania. Jeżeli ponaprawiają te geny, to nie będą mieli już za bardzo wyjścia.
Nie wiem, czy oni nie mają trawy w tej grze? Tu był na górze. Dobra, mam jednego. Questik zrobiony. Ceremonia dzwona. Poważna sprawa. No to mamy kolejnego killera. Tym razem pana widmo. O, może się przydać. Co on tu ma? Nic ciekawego, tak szczerze. Mam jakieś szaty nawet na niego. Poszarpane, jakieś halloweenowe oczka mogą być. Skina do niego mam. Ciekawe. Dobra, nieważne. Ubieram sobie skinka. Burdowy. Dobrze. Zaczynamy grę. <laughs> Nie, nie zaczynam niczego. W końcu muszę to... Pieniążki za darmo. To się przyda. Okej. Mamy mapę. Niespokojny oddział. Taka średnia. Lubię jej. O, od razu w dzwonu nie jesteśmy. Dobrze wiedzieć. Jak szybko się chodzi w trybie. No, dobra.
Oho, już rozwaliła paletę. To jakiś szef. Dobra, mamy pierwszą ofiarę. Hops na hak. O, jest jakiś w pobliżu. A tak się składa, że mamy. Idziesz do domu. Nie będzie kampi. Dużo mgły na tej mapie. Nie wiem, czego on się spodziewał. Mógł już dawno wyjść <laughs> z tego lokera, ale jak tam sobie chce. Dobra. Zeszła z haka. Prawo. Nie wiem, czy się nie schował. Nie schował, dobra. Zrzuci, zrzuci, na pewno. Dobra. Coś tak dziwnie przyspieszyła, ale to nieważne. No niestety przykro mi, że tak ją stunelowałem, ale no kuźwa, sama się prosiła. Na widoku staje. O, druga ma już też drugi level, nikt jej nie rotuje. Idę w sumie tam sprawdzić. Pewnie zaraz ktoś przyjdzie. No właśnie. No to jest Feng Min, to oleję ją. O chuj. Nieźle. Ale idziesz na hak.
Ciebie już widziałem gdzieś. Nie rozumiem tego za bardzo. Zrzucania palet. Ale może tak lubi. W każdym razie to jest twój koniec, koleżanko. Pyk. Tamtego też nie uratują do drugiego. Nie wierzę, kurwa, w tych ludzi. Ja pierdzielę. Czy może... Co to? Za dźwięk. Idź mi z tym. Uratowali ją. Przejdźmy się więc w okolice. Kurwa, szkoda trochę. Ale ciekawe, czy ona ma drugi level, czy nie, bo to... Chyba jeszcze nie. Wydaje mi się, że uratowali ją przed, bo byłby dźwięk, sygnał dźwiękowy. Ale chyba jednak głupoty gadam. A to dwa. To jest Feng Min. Jeszcze pewna kobieta, której nie widziałem całą grę. No, w końcu coś mam. Jakiś trop. Prawo? Widziałem chyba. Dobra, to jest nowa. No i chyba cię mam. Cyk. Warum euch nicht? Dobra, gdzie jest Feng Min?
O. Teraz trzeba tylko popatrolować bramy i sama się wynajdzie. Całkiem blisko siebie są. No i uciekła. Gdybym wiedział, że tak będzie grać, to bym kurde za chuja nie pozwolił jej uciec. W ten sposób. John co robi? Ach, nieładnie tak zostawiać sojuszników. Bardzo nieprzyzwoita rzecz. Fajnie, fajnie się gra tym. No dobra, w tym odcinku to było na tyle. Majcie się, elo.